Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku P&P, czyli Pytania i Podpowiedzi. Dzisiaj pytanie, które usłyszałem od jednej siostry zakonnej. Czy niewiara to choroba? I nie tylko od niej to słyszę, ale w ogóle spotykam to na każdym kroku, więc pomyślałem, że postaram się w miarę na to odpowiedzieć. Oczywiście zdając sobie sprawę, że można to zrobić w ujęciu filozoficznym, teologicznym, psychologicznym, czy jak tam jeszcze można wymyśleć, zależy z jakiej strony na to popatrzeć, tak można różne aspekty z tego wyciągnąć. Ja postaram się trzymać takiej praktycznej perspektywy, o tak bym ją nazwał, z mojego doświadczenia, według tych spotkań, które miałem, według tych ludzi, którzy mi to pytanie zadawali, postaram się udzielić na nie odpowiedzi. Pierwsza myśl idzie mi w stronę biblijną i sam Jezus mówi, jakże wam brak wiary, choćby u Marka w 4 rozdziale, 40 werset, kiedy właśnie uczniowie boją się, gdy jest burza na jeziorze i mówi Jezus, jakże bojaźliwi jesteście, jakże wam brak wiary. Ale dużo bardziej w tym temacie wydaje mi się zasadne czy poruszające takie zdanie z listu do Hebrajczyków z 3 rozdziału, 12 werset. Uważajcie, by nie było w kimś z was złego, niewierzącego serca. Że można mieć niewierzące serce. I różne są, tak jak powiedziałem, perspektywy. Nie wiem, pewnie coraz częściej też się zdarza tak, jak choćby Tomasz z Akwinu mówi, że są tacy, którzy nigdy nie mieli okazji poznać spraw Bożych i uważają się za niewierzących, ponieważ nie mieli okazji poznać Boga. Oczywiście Tomasz bardziej ze strony rozumu to traktuje, natomiast no właśnie tak bywa, że ktoś nie miał okazji w swoim życiu poznać Boga czy spraw Bożych, tym samym uznaje się za niewierzącego. Ale są też tacy, jak mówi święty Tomasz, którzy zrezygnowali z wiary, uważają się za niewierzących, odrzucili wiarę.
Jeżeli tak jest, jeżeli ktoś poznał wiarę, poznał Pana Boga, poznał sprawy Boże, a odrzucił wiarę, wtedy Tomasz uważa go za najgłupszego, to znaczy też za tego, który popełnia ciężki grzech niewiary, dlatego że odrzucił tego, który rzeczywiście może przynosić mu dobro. Że nie da się bez znania Boga, bez wiary w Boga osiągnąć doskonałości w cnotach, czy to kardynalnych, czy w cnotach nadprzyrodzonych, bo na to się ma przełożyć wiara człowieka. Tym samym jak pracuje tymi wszystkimi zmysłami czy możliwościami, potencjałami, które są w człowieku, używam wszystkiego, co w człowieku jest dobre, co jest jego zdolnością do tego, by się rozwijać, plus korzystam z wiary, bo właśnie jestem otwarty na to, co nadprzyrodzone, wtedy mam możliwość jak najszybciej, jak najdoskonalej osiągnąć wszystkie cnoty, czyli wszystko, co dobre może osiągnąć człowiek. A Tomasz uważa, <laughs> myślę, że nie bez racji, że bez łaski wiary, bez tego, co nadprzyrodzone, do czego mamy jako ludzie dostęp, pozbawiamy się możliwości doskonalenia się w takim stopniu, jak to by było możliwe, kiedy używamy i rozumu, i wiary, i wszystkich potencjałów ludzkich, i wszystkich potencjałów nadprzyrodzonych. Ale myślę, że choćby pytanie tej siostry wynikało z innego doświadczenia. Ona też mi, taki był to kontekst, opowiadała, że zaczęła czytać Stary Testament i się zgorszyła w pewnym momencie tymi wszystkimi okropnościami, o których tam można przeczytać, i tym samym zaczęła wątpić, czy Pan Bóg rzeczywiście jest dobry. I zaczęła doświadczać po tej wątpliwości, po tym doświadczeniu zwątpienia, zaczęła doświadczać no właśnie niewiary. Tak przynajmniej jej się to wydawało. I ja myślę, że nie była w tym odosobniona, że wielu ludzi takich spotkałem w swoim życiu, którzy dokładnie mieli ten problem. Za tym stoi pragnienie dobra. Pragnienie tego, żeby Bóg był naprawdę dobry. I nagle, czy pod wpływem lektury Biblii, czy pod wpływem różnych doświadczeń życiowych, czasami śmierci kogoś bliskiego, czasami że jesteśmy świadkami jakiegoś cierpienia, czy jakiegoś zła, którego nie możemy pomieścić w sobie, że takie doświadczenie budzi w nas wątpliwość najpierw co do tego, że Bóg jest dobry, a potem wkrada się w nasze serce, do naszego umysłu pokusa niewiary I trudno nam to obronić, dlatego coraz bardziej przechodzimy na stronę niewiary. To oczywiście może być związane także z jakimiś trudnościami, czy to emocjonalnymi, czy duchowymi. I stąd było pytanie o chorobę, bo ona, choćby ta siostra wspomniała, że obawiała się w pewnym momencie, czy nie wiąże się to w niej z taką skłonnością do skrupulanctwa, czyli do jakiegoś poczucia, że może robić coś złego, że jeżeli by wierzyła w takiego Boga, to by robiła coś złego. Jakby, no właśnie, to jest ta perfidia tego odwrócenia, że chcąc chronić czy ratować Boga, czy ratować to, co dobre, zwracam się przeciwko Bogu, czy przeciwko dobru. No, też jesteśmy do tego zdolni. A jeszcze dodatkowo jakoś uprzykrzamy sami sobie życie, bo pytanie o chorobę to jest też pytanie, że o to, dlaczego jest mi gorzej, dlaczego jest mi z tym źle, dlaczego jest mi z tym trudno, dlaczego w pewnym sensie cierpię z tego powodu, że doświadczam niewiary. No i tu myślę, że warto się nad tym pochylić. To jest związane z oczyszczaniem takiej różnego rodzaju nerwicy religijnej, czy to będą skrupuły, czy jakieś inne przejawy. W tym też może być jakieś, szereg innych zaburzeń, które się jakoś nam sklejają z tym, co duchowe i nazywamy to niewiarą, ale to jest, no nie wiem, jakieś zaburzenie, jakiś defekt. Tym samym na takie pytanie, czy niewiara to choroba, w pewnym sensie można odpowiedzieć jakoś tak, to znaczy coś, co nam psuje życie, coś, co nam psuje zdrowie, coś, co nam odbiera siły i tak dalej, i tak dalej. A nie jest to coś, na co się zdecydowaliśmy, tak jak mówiłem wcześniej, że jakby uznaliśmy rozumem, że to jest tak czy tak. Nie, że to się jakoś połączyło w nas, no i skutkiem tego jest to, co nazywamy, czy to ta siostra nazwała niewiarą. I warto się tym zajmować i w sensie psychologicznym, czyli terapeutycznym, i w sensie duchowym, przez pomoc kierownika duchowego, tak żeby jakoś odzyskiwać prawdziwy obraz Boga, prawdziwy obraz człowieka i prawdziwy obraz relacji, które która jest między Bogiem i człowiekiem. Jakby powrót do wiary, powrót do relacji z Bogiem, takiej jaka ona jest w tym zdrowym wymiarze, że będziemy się karmić, tak jak wcześniej mówiłem, tym wszystkim, co jest potencjałem ludzkim, a jednocześnie tym wszystkim, co jest nadprzyrodzone, co jest darem Bożym w naszym życiu. Żebyśmy potrafili to wszystko, co jest stworzone przez Boga, bo i stworzenie tego, co naturalne i co nadprzyrodzone, ma źródło w Bogu, który, jak wierzymy, jest dobry i który chce nam błogosławić, czyli czynić dobro. Nie jest zadowolony z tego, jak jesteśmy chorzy, zwłaszcza na taką chorobę, jaką jest niewiara, to znaczy na taką, która nam skutecznie odbiera siły, odbiera możliwość doskonalenia się, możliwość rozwoju, możliwość tym samym świadczenia dobra czy doświadczania dobra. Więc jeżeli tak możemy to ująć, starajmy się o zdrowie. Leczmy się na wszelkie możliwe sposoby, żebyśmy wrócili do zdrowia duchowego, emocjonalnego i fizycznego tym samym i żebyśmy mogli się cieszyć, będąc człowiekiem wierzącym, korzystając z tego wszystkiego, co ludzkie i z tego wszystkiego, co boskie. Czerpmy szeroko, na ile to możliwe i nie poddawajmy się, jeżeli z takiej czy innej przyczyny przyjdzie na nas ucisk. Módlmy się też za siebie nawzajem, bo tej modlitwy naprawdę potrzebujemy. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!